Apple. Nazwa synonimiczna z innowacją. Od Macintosha do iPhone'a Apple konsekwentnie na nowo definiował technologię. Ale gigant technologiczny miał na oku nowy horyzont – przemysł motoryzacyjny. iCar, koncepcja, która urzekła świat, była wizją kolejnej rewolucji w transporcie osobistym. Wyobraź sobie świat, w którym twój samochód bezproblemowo integruje się z twoim cyfrowym życiem. Taka była obietnica iCara. Wejście Apple'a w sektor motoryzacyjny nie było całkowicie nieoczekiwane. Firma zrewolucjonizowała już komunikację mobilną i komputery osobiste. Samochód, zasadniczo komputer na kołach, wydawał się naturalnym krokiem. Doświadczenie Apple w oprogramowaniu, sprzęcie i interfejsie użytkownika sugerowało pojazd inny niż wszystkie. W iCarze nie chodziło tylko o zbudowanie samochodu. Chodziło o transformację całej branży. Apple chciał na nowo zdefiniować relacje między ludźmi a ich pojazdami. Oznaczało to skupienie się na zrównoważonym rozwoju, autonomii i niezrównanym doświadczeniu użytkownika. iCar miał być elektryczny, autonomiczny i głęboko zintegrowany z ekosystemem Apple. Ambicja była jasna. Zrobić dla samochodów to, co iPhone zrobił dla telefonów. iCar miał być czymś więcej niż tylko środkiem transportu. Miał być mobilnym przedłużeniem ekosystemu Apple, płynnym połączeniem technologii i inżynierii motoryzacyjnej. Oczekiwanie było namacalne. Świat wstrzymał oddech, czekając na wielki motoryzacyjny debiut Apple'a. Wyobraź sobie świat, w którym twój samochód nie tylko cię wozi, ale także zasila twój dom. iCar ma na nowo zdefiniować sposób, w jaki myślimy o zużyciu energii i zrównoważonym rozwoju. Wejdź do iCara, a znajdziesz połączenie luksusu i najnowocześniejszej technologii. Od zaawansowanych systemów wspomagania kierowcy po najnowocześniejsze funkcje bezpieczeństwa, każdy szczegół został skrupulatnie zaprojektowany, aby zapewnić Ci komfort i bezpieczeństwo. W szybko zmieniającym się krajobrazie motoryzacyjnym iCar wyróżnia się jako latarnia morska innowacji. Dzięki płynnej integracji oprogramowania i sprzętu obiecuje zapewnić niezrównane wrażenia z jazdy. Jednak droga do zrewolucjonizowania transportu jest pełna wyzwań. Bariery regulacyjne i ograniczenia technologiczne opóźniły premierę iCara. Ale marzenie wciąż żyje, a przyszłość jazdy jest bliżej niż kiedykolwiek.